Zakładamy się z Damianem o 5 stów. Oto który z nas będzie bliżej tego, jaki wynik wyciągnie Supra na hamowni. Chodźcie, Supra ma. Zojca! Coś na rączki? Coś na rączki do pańca? No, chodzi. Dobra, poznaliście Zojce. Siema z tej strony, Budda. Witam Was ponownie na moim kanale. Rokuś, ty chcesz chodź. Dzisiaj co? Dzisiaj weźmiemy Suprę na hamownię. Zasadniczo chciałem powiedzieć, że będziemy pierwsi w Polsce z Suprą na hamowni, ale w dniu wczorajszym odpaliłem TVN Turbo i patrzę, a do automaniaka wzięli Suprę na hamownię. Natomiast, tak jak się spodziewaliśmy, było tam zaskoczenie, Supra miała dużo więcej mocy niż standardowo. A po co bierzemy ją na hamownię? Bierzemy ją na hamownię dlatego, że Supra ogólnie ma mieć 340 koni. Natomiast gdziekolwiek jej nie biorą na hamownię, czy w Stanach, czy w Anglii, czy gdziekolwiek indziej, to auto ma dużo, dużo, dużo więcej mocy. Ale nikt nie ogląda telewizji, więc nie przejmujcie się. Na YouTube w Polsce jesteśmy pierwsi i to właśnie my weźmiemy super na hamownię. Przed blokiem czeka na nas Damian w garażu. Mamy trzy samochody. Wyjeżdżamy na hamownię, mamy około 10 minut, nagrywamy wam tam materiał. Dawajcie znać w komentarzu już teraz, zanim zacznie się. Całkowicie filmik. Ile myślicie, że Supra wydmucha koni? Witam prezesa, szefostwo najwyższe. Idziemy do, do garażu, do jedziemy na rolkę. Ty, Co bo to? ci tu jeszcze hajs od taty A dlaczego taka mała walizka? Bo w euro. A hajs w euro jest, musi się zgadzać. Będzie na nową Suprę albo na trochę subskrypcji. Polska 🎵🎵🎵 tu yeah? <mulity> Tak, jestem kurierem po godzinach. Tak na poważnie tu mieliśmy jechać, ale fotel mi przed. Patrz jaka petarda. Będzie fotel do grania w Call <mulity> Co panowie myślą? Alega. Ogólnie mordy sytuacja jest taka, że ode mnie jak się wyjeżdża z bloku to macie cztery. Takie mega fajne, szerokie winkle, tak jak widzieliście. Mało tego, że one są szerokie, to jeszcze teraz koło mojego bloku trwa taka duża budowa i przejeżdża tamtędy parędziesiąt tirów dziennie, więc one mega, mega, mega wyślizgują ten asfalt i kozacko się ślizga. Także za każdym razem jak jadę do sklepu, to walę sobie boczurki normalnie, a czasem jak się nudzę, to po prostu sobie wyjeżdżam, bo do tego wszystkiego na tej drodze jest malutki ruch. Przed nami jest Supra. Do hamowni mamy gdzieś 10 minut jazdy, to nie jest dużo. Myślę, że już nie będzie korków. Damian ogólnie jedzie suprą dlatego, że ja mam straszną dywersję do napędu na tył, żeby jeździć spokojnie, ok, Ale żeby gdzieś tam coś poświrować, to Jechałem kiedyś BMW M4, które miałem pożyczone od kolegi, i po prostu strasznie wyrzuciło mi tyłek przy prawie 200 na godzinę. I byłem pewien wtedy, że się rozwalę. I od wtedy po prostu w tył napędach na zakrętach boję się zwyczajnie dodawać gazu, więc ja wszystkimi autami jeżdżę na cztery koła. Jak mi tam upalam, tak dość sensownie. Tył napędem tylko gdzieś na parkingu. Ale no cześć, witam witamcie, my już jedziemy, cześć. za moment będziemy, dobra? Dobra. Ogólnie jeszcze coś mi tam powiedzieli na temat hamowania tego samochodu, że może mieć ten samochód jakieś takie systemy, które będą nam utrudniać hamowanie tego auta. Podobno nie da się schamować tego samochodu, jeżeli nie będzie się dało całkowicie wyłączyć, nie wiem, kontroli trakcji czy ABS-u czy czegoś w tym stylu i wtedy ogólnie nie schamujemy tego na pełną moc. Natomiast. Podobno BMW Z4 się da, a to jest identyczny samochód i wszystko jest to samo, więc myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. No i tak jak mówiłem Wam na samym początku, dawajcie znać w komentarzach już teraz, zanim dojedziemy na hamownię, ile uważacie, że wypluje. Ja się z Damianem założę o 500, który z nas będzie bliżej tego, ile wypluje ta Supra. W ogóle jedziemy do RR Tuning. Samochód będzie nam hamował. Mi wszystkie samochody stroi Pan Bieńkowski. Jeżeli ktoś z Was jest w temacie, to na pewno zna gościa, bo myślę, że to jest autorytet na skalę światową, bo 80, chyba parę razy już był w Stanach, stroić samochody dla mistrzów świata i mistrzów Stanów Zjednoczonych. Właśnie wjeżdżamy, podpinamy suprę, sprawdzamy, a może bonusowo, jak będzie miał czas i chęci, to sprawdzimy jeszcze, co potrafi foczka Tak jak wam mówiłem, w samochodzie zakładamy się z Damianem o 500. Przegrany od razu po hamowaniu jedzie do bankomatu i wypłaca 500 zł. Oto który z nas będzie bliżej tego, jaki wynik wyciągnie Supra na hamowni. I ja z 340, które ma mieć w serii, zakładam, że będzie miała 366. Moim zdaniem będzie miała 363. 363. Zobaczymy, który z nas będzie bliżej przegrany wali do bankomatu. Szukla na ten, szukla na, na zakład. Prosimy przeciąć. Prosimy przeczyć kamerowca. Super. I sprawdzamy. Myślę, że zaraz będzie wynik, bo została już częściowo zhamowana, ale podobno zawsze puszcza się kilka razy hamowanie. Tam jest mega turbo głośno. sekundę poczekasz, bo tak jak mówiłem wam na samym początku w samochodzie wyszczelili jakiś błąd ABS-u i resetujesz się teraz cały system samochodu. <grym i wytkujesz> <grym i wytkujesz> resetuje się teraz cały system samochodu, jak się nam system zresetuje, to puszczamy hamownię jeszcze raz. Zobaczymy ile wystrzeli ta supra. W ogóle mamy tutaj na hamowni, póki mamy chwilę czasu i resetuje się ten cały system. Lancer. Ile ten laser będzie miał teraz tonik? 400 g. Yy, w środku jest budyczny bez... zbiornik paliwa. Ja myślę, że to jest butla od gazu. Nie, w sumie to może być gaz. W środku jest tylko i wyłącznie fotel i kierownica. W sumie nic więcej nie ma w środku, nawet szyby są z pleksi. Mamy tutaj też gwóźdź programu niesamowity, Ford Focus. To jest naprawdę, naprawdę, gruby samochód, świetny, niunia Moim zdaniem z 350 ton będzie miał z 300 albo 310 koni, o ile w ogóle go schamujemy Ale nie to jest najlepsze, patrzcie Mieliście na moim Instagramie, Po swoją drogą zapraszam was na mojego Instagrama I pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i kliknąć dzwoneczek Toyota Supra, która będzie miała 800 koni na jednej turbinie To będzie takie wiadro turbina I Nismo, nie Nissa, Nismo, albo Nissan Nismo 300 ZX to jest już klasyk i on ma ponad 400 koni, oczywiście na tył, ona będzie miała 800 koni na tył. Jeśli chodzi o silnik to już jest całe miunia, natomiast w środku i zewnątrz jeszcze cała renowacja tego samochodu. Jest i maska, patrzcie na turbo. O! Dla przykładu nie wiem, to jest iPhone X przy turbinie. Ja piernicze.

Zobaczymy, który z nas wygra zakład, czy ja, czy Damian. Chwilowo hamownia mierzy sobie straty. Chodźcie. Supra ma 360 koni, miała mieć 340, ale Damian był bliżej, więc wygrał 5 stówek. Zaraz jedziemy do banku. 535 miuta w tej Suprze jest, w napędzie na tył. Chyba każdy zakręt zamiata bokiem. No ale co, Damian był bliżej, mamy 360 koni w Suprze z 340, tak jak wam mówiłem. Nasza jest trochę szybsza, bo jest czerwona, ma 20 koni więcej. Mamy mega głośny samochód na hamowni, bo na ulicy niestety jest trochę za cicho. No i co, i może zaraz zmierzymy jeszcze Forda. Ogólnie z Fordem jest tak, że ma mieć 350 koni, ale od bardzo dawna chodzi informacja po tutaj świecie tuningu, że te auta mają po 300, 310, 320 to już mają dobre egzemplarze. Zobaczmy ile ma ten, bo zamiata fajnie, ale podejrzewam, że 350 koni nie będzie miał. Odjeżdżamy z cukrą, stawiamy ją koło starej cukry, więc będzie wnuczka i babcia. zamówiłem. Tylko dzisiaj jest w ogóle bardzo korzystna pogoda dla turbo. Jest chłodno, więc powietrze ma bardzo dużą kompresję, w związku z czym samochody mogą wypluwać nieco mniej na przykład w lecie przy 30-40 stopniach. Ty ile będzie miał? 323 konie Ja stawiam 317 Zobaczymy który z nas będzie bliżej i co, znowu o 5 stóweczek? Mm. Jak przegram tak to bardzo. jestem 1000 w plecy, jak wygram to jesteśmy na zero Ja jeżdżę tym autem więc powinienem wiedzieć ile ma Natomiast jeżeli ma mniej niż 350 to Ford miej się na baczności, bo tyle powinno mieć w serii 323 <noise> konie <noise> co do konia Trafił co do konia, ma 323 konia, no nie wierzę, jakim cudem? Yeah. Tak. Nieee! <gulanie> Wygrałem razy zakład. Ford? Ford powinien mieć 350, a ma 323, to jest praktycznie nowy samochód. Także no, powiem wam, że średnio wychodzi. Supra ma 20 koni więcej, Ford ma 30 koni mniej. Nawet się nam nie wyrównało. Wcześniej pracowałem jako kurier, ale teraz, żeby osiągnąć sukces, Jeszcze taczką, a wy mówicie mi, że jestem bananem. No. Jak to było? Tyle roboty, że nawet nie ma czasu zatankować. Zapakować, załadować. Dobra, słuchajcie, sytuacja jest taka, że kończymy odcinek. Wieje, nie da się nic gadać. Tutaj macie moją nazwę Instagrama. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, żeby widzieć więcej takich nietypowych treści. Wszystko możemy schamować. Robimy co chcecie. Dawajcie znać w komentarzach, jakie macie pomysły na filmy. No i co? Komentarz, dzwoneczek, subskrypcja, Instagram, bo jak nie, to do was przyjadę. Trzymajcie się, cieplutko, jak to mawia Kickster. No i co? No i bananowe życie, mordy. Dwie supry, bananowe życie. Tymczasem jadę na taczkę, cześć jak czapka. Nie chcę o tym rozmawiać. Tysiąc złotych. <śm> Udław się. <śm> <śm> 드디어 <laughs> 대다 <laughs>